Kybalion. Studium hermetycznej filozofii starożytnego Egiptu i Grecji. Autorstwa trzech wtajemniczonych. Rozdział 7. Wszystko we wszystkim. Podczas gdy wszystko jest we wszystkim, również prawdziwe jest, że wszystko jest wszystkim. Ten, kto prawdziwie rozumie tę prawdę, doszedł do wielkiej wiedzy. Kybalion. Jak często większość ludzi na okrągło słyszy, że ich bóstwo, nazywane wieloma imionami, było wszystkim we wszystkim. A jak mało podejrzewali oni istnienia wewnętrznej, okultystycznej prawdy ukrytej w tych nierozważnie wymienianych słowach. To powszechnie używane wyrażenie jest tym, co przetrwało ze starożytnej maksymy hermetycznej przytaczanej powyżej. Kybalion mówi, ten, kto prawdziwie rozumie tę prawdę, doszedł do wielkiej wiedzy. A skoro tak, to odnajdźmy tę prawdę, której rozumienie oznacza tak wiele. W tej prawdzie, w tej hermetycznej maksymie zawarta jest jedna z największych prawd filozoficznych, naukowych i religijnych. Przedstawiliśmy nauki hermetyczne odnoszące się do mentalnej natury wszechświata, do prawdy mówiącej, że wszechświat jest mentalny, utrzymywany w umyśle wszystkiego. W wyżej przytaczanym cytacie Kybalion mówi: wszystko jest we wszystkim, lecz zwróć uwagę na skorelowane z tym stwierdzeniem, że również prawdziwym jest, że wszystko jest we wszystkim. To wyraźnie sprzeczne stwierdzenie jest możliwe do pogodzenia dzięki prawu paradoksu. Co więcej, jest to dokładne stwierdzenie hermetyczne dotyczące relacji istniejących między wszystkim a jego mentalnym wszechświatem. Widzieliśmy, jak wszystko jest we wszystkim. Teraz zbadajmy ten drugi aspekt tematu. Nauki hermetyczne mówią, że wszystko jest immanentne, pozostające wewnątrz, wrodzone, trwające wewnątrz, w swoim wszechświecie i w każdej części, cząsteczce, jednostce czy złączeniu wewnątrz wszechświata. To stwierdzenie jest zazwyczaj ilustrowane przez nauczycieli odniesieniem do prawa zgodności. Nauczyciel instruuje ucznia, aby ten stworzy mentalny obraz czegoś, osoby, idei, co ma formę mentalną. Ulubionym przykładem jest autor czy dramaturg tworzący postaci swoich bohaterów lub malarz czy rzeźbiarz tworzący obraz ideału, jaki chce oddać poprzez swoją sztukę. W każdym z tych przypadków uczeń odkryje, że chociaż obraz ma swoje istnienie i istotę wyłącznie wewnątrz tworzącego go umysłu, to jednak uczeń, autor, dramaturg, malarz, rzeźbiarz również jest w pewnym sensie w nim immanentny, przebywa w środku, trwa wewnątrz tego mentalnego obrazu. Innymi słowy, wszystkie zalety, życie, duch w rzeczywistości mentalnego obrazu wynoszone jest z immanentnego umysłu twórcy. Rozważ to przez chwilę, aż uchwycisz tę ideę.
Jako współczesny przykład załóżmy, że Otello, Iago, Lear, Ryszard III w momencie ich poczęcia czy kreacji istnieli wyłącznie w umyśle Szekspira. A jednak Szekspir również istniał w każdej z tych postaci, dając im ich witalność, ducha i działanie. Czyim jest duch bohaterów, znanych jako Micawber, Oliver Twist, Uriah Heep, czy jest to Dickens? Czy każda z tych postaci ma osobistego ducha, niezależnego od swego twórcy? Czy Venus de Medici, Madonna Sykstyńska, czy Apollo Belvedere są samodzielnymi duchami i rzeczywistościami? Czy może reprezentują one duchowe i mentalne moce ich twórców? Prawo paradoksu tłumaczy, że obie propozycje są prawdziwe, gdy spogląda się na nie z różnych punktów widzenia. Micawber jest Micawberem, a jednak Dickinsonem. Ale gdy o Micawberze można powiedzieć, że jest Dickinsonem, to jednak Dickens nie jest identyczny z Micawberem. Człowiek tak jak Micawber może zawołać: duch mojego twórcy jest obecny we mnie, a jednak ja nie jestem nim. Jak odmienne jest to od szokującej półprawdy, tak krzykliwie głoszonej przez połowicznie mądrych, którzy wypełnili powietrze swoimi ochrypłymi okrzykami: jestem Bogiem. Wyobraź sobie biednego Micawbera czy przebiegłego Uriah Heep krzyczącego jestem Dickensem, czy kogoś z mniejszych ról w sztuce Szekspira, kto kwieciście ogłasza jestem Szekspirem. Wszystko jest w dżdżownicy, a jednak dżdżownica jest daleko od bycia wszystkim. Ale wciąż zastanawiamy się, że chociaż dżdżownica istnieje zaledwie jako niska forma życia i ma swoje istnienie wyłącznie wewnątrz umysłu wszystkiego, to jednak wszystko istnieje w dżdżownicy i w cząstkach, które tworzą dżdżownicę. Czy może być większa tajemnica niż ta, że wszystko we wszystkim i wszystko we wszystkim? Uczeń oczywiście zda sobie sprawę, że powyższe przykłady są zawsze niedoskonałe i nieadekwatne, gdyż reprezentują one tworzenie obrazów mentalnych w skończonych umysłach, podczas gdy wszechświat jest kreacją nieskończonego umysłu i rozdziela je różnica pomiędzy tymi dwoma biegunami. A jednak jest to zaledwie kwestia stopnia. Działa to samo prawo. Prawo zgodności ukazuje, że w każdym, jak na górze, tak i na dole, jak na dole, tak i na górze. Człowiek w stopniu, w jakim zdaje sobie sprawę z istnienia wewnątrz jego istoty wewnętrznego, immanentnego ducha, będzie wzrastał na duchowej skali życia. To właśnie oznacza duchowy rozwój, rozpoznanie, spełnienie i ukazanie ducha wewnątrz nas. Spróbuj zapamiętać tę ostatnią definicję dotyczącą duchowego rozwoju. Zawiera ona w sobie prawdę prawdziwej religii. Istnieje wiele płaszczyzn istnienia, wiele podpłaszczyzn życia, wiele stopni egzystencji we wszechświecie. Wszystkie zależą od zaawansowania istoty na skali, której najniższym punktem jest najgęstsza materia, a najwyższy jest jedynie najcieńszy podział oddzielony od ducha wszystkiego. I wszystko porusza się do przodu i w górę wzdłuż tej skali życia. Wszystko jest na drodze, której końcem jest wszystko. Każdy rozwój jest powracaniem do domu. Wszystko jest do góry i do przodu, nawet gdy zdaje się być przeciwnie. Takie jest przesłanie oświeconych.
Nauki hermetyczne odnoszące się do procesu mentalnej kreacji wszechświata mówią, że na początku cyklu kreacji wszystko w swoim aspekcie istnienia dokonuje projekcję swojej woli ku swojemu aspektowi stawania się i to rozpoczyna proces tworzenia. Naucza się, że ten proces składa się z obniżania wibracji, aż osiągnięty zostanie bardzo niski poziom energii wibracyjnej, w którym to miejscu manifestowana jest najgęstsza forma materii. Ten proces nazywany jest stadium inwolucji, w którym wszystko staje się związane czy też wpleciony w swoją kreację. Hermetycy wierzą, że proces ten odpowiada mentalnemu procesowi artysty, pisarza, wynalazcy, który staje się tak bardzo wpleciony w swoją mentalną kreację, że prawie zapomina o swoim własnym istnieniu i przez ten czas prawie żyje w swojej kreacji. Jeśli zamiast wpleciony użyjemy słowa zaabsorbowany, to zapewne lepiej oddamy to, co mamy na myśli. To mimowolne stadium tworzenia jest czasem nazywanym wylewaniem boskiej energii, tak jak stan ewolucyjny jest nazywany wyciąganiem. Skrajny biegun procesu tworzenia uważany jest za najbardziej odległy od wszystkiego, podczas gdy początek stadium ewolucyjnego uważany jest za początek powrotnego ruchu wahadła rytmu, idei powracania do domu, która utrzymywana jest we wszystkich naukach hermetycznych. Nauki głoszą, że podczas wylewania wibracje stają się coraz niższe, aż ostatecznie ta potrzeba zniknie, a wtedy zaczyna się ruch powrotny. Lecz z tą różnicą, że o ile podczas wylewania siły twórcze ukazują się w połączeniu i jako całość, o tyle od początku stadium ewolucyjnego, czyli wciągania, ukazuje się prawo indywidualizmu, czyli tendencja do dzielenia na jednostki mocy. Skutkuje to tym, że ostatecznie to, co wyszło z wszystkiego, jako niezindywidualizowana energia, powraca do swojego źródła, jako nieskończenie wysoce rozwinięte jednostki życia, które wzrastały coraz wyżej i wyżej poprzez rozwój fizyczny, mentalny i duchowy. Starożytni hermetycy przy opisywaniu procesu mentalnej kreacji wszechświata w umyśle wszystkiego używają słowa medytacja. Słowo kontemplacja jest również często stosowane, lecz zdaje się, że zamysłem jest tutaj użycie boskiej uwagi. Uwaga jest słowem wywodzącym się z łacińskiego określenia sięgać, wyciągać i właśnie akt uwagi jest mentalnym sięganiem, rozszerzaniem mentalnej energii. Teraz mamy już podstawowe rozumienie do badania prawdziwego znaczenia uwagi. Nauki hermetyczne odnoszące się do procesu ewolucji mówią, że wszystko, po medytowaniu nad początkiem tworzenia, mając zatem ustanowione materialne podstawy wszechświata, powołując go myślą do życia, stopniowo rozbudza się lub wznosi ze swojej medytacji i tym samym zaczyna ukazywać się proces ewolucji na płaszczyźnie materialnej, mentalnej i duchowej, sukcesywnie i po kolei.
Tym samym zaczyna się ruch do góry i wszystko zaczyna poruszać się w kierunku ducha. Materia staje się mniej gęsta, pojawiają się jednostki, zaczynają formować się połączenia. Życie pojawia się i ukazuje w coraz to wyższych postaciach, a umysł staje się coraz bardziej jasny. Wibracje nieustannie się wznoszą. W skrócie rozpoczyna się proces ewolucji we wszystkich swoich fazach i przebiega on według ustanowionych praw procesu wciągania. Wszystko to trwa eony eonów czasu człowieka, gdzie każdy eon zawiera niezliczone miliony lat. A jednak oświeceni informują nas, że całe tworzenie, inwolucja i ewolucja wszechświata jest jak mrugnięciem okiem dla wszystkiego. Na końcu niezliczonych cykli eonów czasu wszystko wycofuje swoją uwagę, swoją kontemplację i medytację wszechświata, gdyż wielkie dzieło jest ukończone i wszystko jest cofnięte do wszystkiego, z którego się wyłoniło. Lecz tajemnicą tajemnic duch każdej duszy nie jest unicestwiany, lecz jest nieskończenie rozszerzony. Twórca i tworzenie są scaleni, tak mówią oświeceni. Powyższy przykład medytacji i następującego po niej rozbudzania z medytacji wszystkiego jest oczywiście jedynie dokonaną przez nauczycieli próbą opisania nieskończonego procesu poprzez skończony przykład. A jednak, jak na górze, tak i na dole. Różnica istnieje zaledwie w stopniu. I tak jak wszystko wstaje z medytacji nad wszechświatem, taki człowiek z czasem przestaje ukazywać się na płaszczyźnie materialnej i wycofuje się coraz bardziej do wewnętrznego ducha, który rzeczywiście jest boskim ego. Istnieje jeszcze jedna kwestia, którą chcę przedstawić w tej lekcji metafizycznej sfery spekulacji, chociaż naszym celem jest jedynie ukazanie jej daremności. Chodzi nam o pytanie, które niewątpliwie pojawia się w umysłach wszystkich myślicieli, którzy dążyli do poznania prawdy. To pytanie brzmi, dlaczego wszystko tworzy wszechświaty? To pytanie można zadać w różnych postaciach, lecz powyższe stanowi sedno. Ludzie usilnie starali się odpowiedzieć na to pytanie, lecz nie istnieje odpowiedź godna swej nazwy. Niektórzy wyobrażali sobie, że wszystko miałoby coś przez to zyskać. Lecz jest to absurd, bo czyżby wszystko mogłoby zyskać coś, czego nie posiada? Inni poszukiwali odpowiedzi w idei, że wszystko chciało coś kochać. A jeszcze inni uważali, że dla przyjemności czy zabawy, albo dlatego, że było samotne, czy też dla ukazania swojej mocy. Wszystko to są dziecinne wyjaśnienia i pomysły, które należą do dziecinnego okresu myśli. Inni poszukiwali wyjaśnienia tajemnicy w założeniu, że wszystko jest pobudzone do tworzenia z powodu własnej wewnętrznej natury, jej instynktu do tworzenia. Idea ta wyprzedza pozostałe, lecz jej słaby punkt to pomysł, że wszystko jest pobudzane przez cokolwiek, wewnętrznego czy zewnętrznego. Jeśli jego wewnętrzną naturą czy instynktem do tworzenia byłby absolut, a nie wszystko, to ta część propozycji upada.
A jednak wszystko tworzy i ukazuje i zdaje się odnajdywać w tym pewien rodzaj satysfakcji. Trudno też jest uciec z konkluzji, że w pewnym nieskończonym stopniu musi ono posiadać coś, co odpowiadałoby wewnętrznej naturze czy twórczemu instynktowi u człowieka, z odpowiednio nieskończonym pragnieniem i wolą. Nie mogłoby działać, gdyby nie miało woli działania. I nie miałoby woli działania, gdyby nie pragnęło działać. I nie byłoby pragnieniem do działania, gdyby nie było uzyskanej z tego satysfakcji. Wszystkie te rzeczy należałyby do wewnętrznej natury i można by postulować ich istnienie według prawa zgodności. Jednak wciąż wolimy myśleć, że wszystko działa całkowicie swobodnie, bez żadnego wpływu, czy to wewnętrznego, czy zewnętrznego. Jest to problem, który leży u podstaw trudności i trudności, które leżą u podstaw problemu. Mówiąc wprost, nie można stwierdzić, że istnieje jakikolwiek powód dla działania wszystkiego, gdyż powód implikuje przyczynę, a wszystko jest ponad przyczyną i skutkiem, z wyjątkiem tego, gdy chce stać się przyczyną, w którym to momencie to prawo będzie wprawiane w ruch. Widać więc, że materia ta jest nie do objęcia myślą, tak samo jak i wszystko jest niepoznawalne. Tak jak mówimy, że wszystko po prostu jest, tak samo jesteśmy zmuszeni do stwierdzenia, że wszystko działa, ponieważ działa. W końcu wszystko jest wszelkim powodem w samym w sobie, wszelkim prawem w samym w sobie, wszelkim działaniem samym w sobie i można prawdziwie powiedzieć, że wszystko jest swoim własnym powodem, swoim własnym prawem, swoim własnym działaniem, czy nawet więcej, że wszystko jest powodem jego działania, jego prawo są jednym, gdyż wszystko to są nazwy dla tej samej rzeczy. W opinii tych, którzy przedstawiają tę lekcję, odpowiedź zamknięta jest w wewnętrznej jaźni wszystkiego, razem z jego tajemnicą istnienia. Prawo zgodności w naszym odczuciu sięga jedynie do tego aspektu wszystkiego, który można określić jako aspekt stawania się. Za tym aspektem jest aspekt istnienia, w którym wszystkie prawa są zagubione w prawie. Wszystkie zasady scalają się z zasadem, a wszystko, zasada i istnienie, są identyczne, są jednym i tym samym. Zatem metafizyczna spekulacja w tym miejscu jest bezowocna. Wchodzimy w nią tutaj tylko po to, by pokazać, że znamy to pytanie, jak również by ukazać absurdalność pospolitych odpowiedzi udzielanych przez metafizykę i teologię. Na zakończenie może być interesującym fakt, że o ile zarówno starożytni, jak i współcześni nauczyciele hermetyzmu skłaniali się raczej w kierunku zastosowania do tego pytania zasady zgodności, co owocowało konkluzją o wewnętrznej naturze, o tyle legendy mówią, że Hermes Wielki, gdy zaawansowani uczniowie zadali mu to pytanie, odpowiedział im mocno zaciskając wargi i nie wypowiadając ani słowa, co wskazało, że odpowiedź nie istnieje. Może chciał jednak zastosować aksjomat swojej filozofii, mówiący: usta mądrości są zamknięte dla wszystkiego, za wyjątkiem uszu zrozumienia.
Uważając, że nawet jego zaawansowani uczniowie nie posiedli zrozumienia, które uprawniałoby ich do otrzymania tej nauki. W każdym bądź razie, jeśli Hermes znał tę tajemnicę, to nie przekazał jej, to zatem w tej kwestii usta Hermesa są zamknięte dla świata. A tam, gdzie wielki Hermes nie chciał mówić, jaki śmiertelnik ośmieli się nauczać. Pamiętaj jednak, że jakakolwiek by nie była odpowiedź na ten problem, jeśli rzeczywiście ona istnieje, to pozostaje prawdą, że podczas gdy wszystko jest we wszystkim, to równie prawdziwe jest, że wszystko jest we wszystkim. Nauka w tym temacie jest wyraźna i możemy dodać kończące słowa cytatu. Ten, kto prawdziwie rozumie tę prawdę, doszedł do wielkiej wiedzy.